Budyneczek. Tutaj mamy budynek. Tutaj jest ten główny dziedziniec. No i zaraz wiecie, tu mogą być jakieś pułapki.
Ta.
Myślimy i powiem wam, że tu jest naprawdę dużo rzeczy tam na dole. Jak tak się przypatrzy człowiek. Witajcie widzowie, tutaj Anka z kanału URBEXIANKA i dzisiaj jesteśmy w takim oto forcie. Ja was zapraszam do oglądania, bo będę was oprowadzać po nim. Jest tutaj sporo budynków do obejrzenia i, i sporo historii, także no fajnie. Aha, i od razu musicie mi wybaczyć, mogę mówić troszeczkę ciszej, ponieważ jestem chora. No, mam zapalenie migdałek, ale, ale filmy trzeba nagrywać.
Zapalenie migdałek czy migdałków?
<laughs> No tak. Okej. Powiem wam, że fajnie, fajnie to wygląda. Tutaj mamy jakiś budyneczek, tutaj mamy budynek, yy, tutaj jest ten główny dziedziniec. No i zaraz to wszystko obejrzymy. Myślę, że może najpierw tam do niego sobie pójdziemy. Pełno budynków.
Kilka. Dawaj. Zrób wejście.
Kurczę, powiem wam, że te drzwi jeszcze takie fajne, zachowane. Z tamtych dni. No jest już zapalę latarę. To nie ma co. Co tam fajne masz?
Nic.
Fajne te drzwi, nie? Tu deszczyk pada?
Wchodzisz.
Tak, ale coś tu mnie coś straszy.
Chodź. Ty się straszysz.
No dobra, bo to kapie deszcz, nie?
Mhm.
O kurde. Tutaj podłoga jest mokra, tylko to jest z sufitu.
A padał deszcz.
Pada deszcz, no. Ale kurczę, wygląda to elegancko. Patrzcie, te wszystkie okienka. Mam nadzieję, że dzisiaj tu nikogo nie spotkamy.
A nawet jakby to co.
Fort Fryderyka Wilhelma zbudowany w latach tysiąc osiemset piątym do tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego. Wow, ale wiecie, takie miejsce daje do myślenia, nie? Że to kiedyś, no jak wszystko fajnie funkcjonowało, ale przez działania wojenne.
I co to właściwie było?
Yy, to był fort obronny yy, miasta KedzierzynKozle przy rzece Odrze. Stanowił jeden z najdalej wysuniętych punktów zgodnie z założeniem francuskiego markiza, twórcy systemu fortyfikacji, który uważał, że wzrost doniosłości artylerii wymaga wysunięcia do przodu własnych dział, aby nie dopuścić do ostrzeliwania przez przeciwnika rdzenia twierdzy.
Dawaj, Anka przedziera się przez chaszcze. Ja nagrywam.
Co lubimy najbardziej?
Jedziesz.
Ty, ale powiem wam, że to wygląda super. Patrz za siebie. Wiecie, to mogą być jakieś średniowieczne pułapki utworzone dziewiętnastego wieku.
Ta.
Także no nie jest to jakieś bardzo stare. Ten dziedziniec wydawał się większy na zdjęciach, nie?
Po prostu my jesteśmy przeogromni.
Właśnie. O!
To to masz schody, idziemy.
No. O kurczę. To się tak trochę
Co? Beton.
zawalające.
Węższego przejścia się nie dało.
Tutaj kolejne, e, jak to się mówi, piętro. Fort Fryderyka Wilhelma, zwany także basztą Montalemba, zbudowany został jako jedna z ostatnich i najdalej wysuniętych placówek wchodzących w skład fortyfikacji twierdzy Koźle. Znajdujemy się w forcie Fryderyka Wilhelma i jest to Fort Rondel. Jego budowę rozpoczęto w tysiąc osiemset piątym roku. Data ta znalazła się na elewacji baszty. Lecz trwające działania wojenne spowodowały, że zakończenie prac przeciągnęło się aż do roku tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego. No a teraz wygląda to tak. W mocno opłakanym stanie.
No, jak dla mnie to jest całkiem elegancko.
Znaczy no, <laughs> wygląda pięknie, nie? Ale...
Ale nie do użytku.
No właśnie.
Zresztą do czego teraz używać forty?
No to już musicie sami odpowiedzieć w komentarzach.
Ja.
To odrestaurowała i, i zrobiła po prostu, wiesz, no nowo, nie?
No.
Próbowała wskrzesić ducha.
Wskrzesić ducha? Ty to byś tylko te duchy wskrzeszała.
Patrzcie, jak fajnie.
Mhm.
No wyobraźcie sobie, że, że właśnie tutaj w tym miejscu stała jakaś ważna osoba i, i patrzyła sobie na ten dziedziniec. Na początku lat dwudziestych, po kasacji twierdzy Koźle, baszta przekształcona została na browar. O kurczę, o kurczę, jak się patrzy w dół, szczerze słabo mi się robi.
Co?
Z tego też okresu pochodzą zabudowania znajdujące się na jej dziedzińcu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Baszta spaliła się i od tego czasu powoli popada w ruinę. Ja tutaj przyszłam dlatego, że to mnie zastanawiało, bo widzieliśmy tu z tego dziedzińca,
No.
ale no wyżej nie ma wejścia i nie dowiem się, co to jest.
Tutaj to możemy płazić co najwyżej dziesięć metrów w dół. Więcej niż dziesięć, z piętnaście.
Ale co?
Że se spaść na dno.
A, dobra, idziemy, nie?
Co najwyżej możemy.
Idziemy.
Sobie.
Coś znalazłem.
O! To elegancko. Co to za miejsce? O, sznur. Mm.
Hmm, użyjmy.
Uważaj, bo dziura jest przy tym.
Wiem. Ciekawe, do, do czego te lejce.
Lejca tutaj.
No. No co, doszliśmy do tego, co było metalowe.
Mhm. No, ja myślę, że tak. Yy, pójdziemy sobie do tego yy, wejścia.
To jest w ogóle sam środek tego całego fortu, nie?
No.
Tak. Bo tutaj mamy to, po czym teraz chodzimy, to jest... To są korytarze od tego środka najbliżej.
Tak, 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 tak.
A tam przez okno widać... Nie.
Jeszcze coś nie wiem.
To jest taki mały. Ten forcik.
No, ale jest, nie?
<laughs> Tak.
No dobra, chodźmy, idziemy chyba. Idziemy tam i zobaczymy. A swym zasięgiem obejmował wieś Kłodnicę oraz dwie pierwsze śluzy kanału Kłodnickiego. Wzniesiony został jako czteropiętrowa budowla murowana z cegły, na rzucie koła z kolistym, odkrytym dziedzińcem pośrodku. Jego obwód zewnętrzny wynosi trzydzieści trzy przecinek dziewięć metra, a wewnętrzny piętnaście przecinek sześć metra. Pierwotnie od strony dziedzińca do obwodu murów przylegały dwie okrągłe klatki schodowe oraz dwa parterowe schrony. Pomiędzy strzelnicami pierwszymi i drugimi w kondygnacji znajdują się prostokątne otwory wentylacji dymowej.
Jak oceniasz budowlę?
No, jest mocno, jest pięknie.
Mocna?
No. A wiesz co?
Co?
Bo coś mnie zastanawia, nie?
Co cię zastanawia?
Tędy wchodziliśmy.
Tak.
Tędy wchodziliśmy, a tu jest...
A to jest nic.
Właśnie tam jest taki jeden pokoik chyba. I w ogóle pająki tutaj są ogromne. Szczerze się boję.
Ta? Dotknij jednego.
Nie! Proszę nie. Jezus, jaki idzie duży. Jezus, jakie duże pająki! Co jest grane?
Pa jak tańczy.
Ja nie!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jesus Christus. Uciekam stąd. Przepraszam, ale ja nie, nie dam rady.
A, bardzo nie lubię.
Jak lubisz pająki? Smaczne były?
Ej, ale czekaj, to jest cały fort?
No.
Hmm. No dobra, no to są budynki tutaj obok.
Łop obok.
Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć.
Cztery jakieś budyneczki.
No, idziemy.
No ale już widzisz, jak wygląda ten fort.
No nie jest jakiś za duży, ale jak na tamte lata na obronę miasta, <laughs> to to okej. No to rozglądamy się. Ciekawe.
Rozglądam się. Proszę, masz jakieś wejście.
No. Są jakieś dziwne dźwięki.
Tak?
No właśnie.
Chodź. Żyjesz?
No. Jestem mm, podziwem.
Jesteś podziwem.
Mam podziw. A czemu? To wszystko?
No i co?
No.
Chodź, jak już weszliśmy drzwiami, to wyjdźmy chociaż oknem. Dawaj. Pokaż sprawność. Podobno masz z W F u piątkę.
Słuchajcie, moi mili, weszliśmy do y, dawnej prochowni byłej. No i mm, zastanawiam się, czy jest sens jakby <laughs> brnąć to dalej, bo nie wiemy, czy będzie jakiekolwiek wyjście stąd. Mm, także myślimy i powiem wam, że tu jest naprawdę dużo rzeczy tam na dole. Jesus.
Chcesz mi dać kamerę?
O Boże. Ja tu na razie stoję i tak myślę, nie? Ale Boże, Boże.
Dobra, widzę cegły. W chuj cegieł. Są te dachówki. Dużo drewna. Jakieś wiaderka. Skorupka od jajka. Wygląda, jakby ktoś tu czasami bywał. Trochę. Widzę dużo śrubek. Toaletę.
I ciasne pomieszczenia oraz... O, no to jest ciekawe. Znalazłem miejsce, gdzie robili proch. Już wracam. Ta jedno wielkie, puste pomieszczenie. I nic więcej tam nie ma. Trzymaj.
No, widzowie, Fort Rondel zrobił na mnie ogromne wrażenie. Mam nadzieję, że na was również. E, jak wszystko.
Jak wszystko.
No i prawie sobie na koniec nogę skręciłam, ale to nic, było fajnie. No, ja się z wami żegnam, bo bardzo dużo komarów było. Jest i było pięknie. No i co, no do następnych filmów. Siemano.